Hej, hej, witajcie w piątym odcinku z Far Cry'a. Dobra, już sobie bez zbędnego przedłużania wchodzę do środka. Ale jak zawsze na samym początku chciałbym powiedzieć, że zachęcam wszystkich do zostawienia łapki w górę, zostawienia subskrypcji na moim kanale i napisania jakiegoś komentarza. Na przykład, nie wiem, Janek nagraj Minecrafta czy coś w tym stylu. Dobra, ja sobie zjeżdżam. A właśnie, w sumie Minecraft to nie jest aż taka zła gra, więc mogę go nagrać, tylko że nie wiem, czy wy chcecie. Dobra, o.
Słyszałeś coś? Znalazłem go!
No, znalazł mnie. Dobra, niech to oni sobie podejdą, a ja sobie będę do nich po prostu strzelał. Oj.
Cholera! Co tu się stało?
Aż coś ścięło nawet. Ale to nawet nieraz też tak mam, jak sobie gram i nie nagrywam. Dobra, zabity.
Rozwalę cię!
No nie, no miałem mu w głowę strzelić.
Pilnujcie się! Chcę
Dobra, zabity. Tutaj gdzieś słyszałem jakiegoś typka. Się włączę latareczkę. I sprawdzę, czy kogoś tutaj czasami nie ma jeszcze. Tam chyba ktoś jest. Dobra, dobrze, myślałem, że ktoś jest. Bo właśnie tam na górze go słyszałem, ale nie widziałem właśnie gdzie mniej więcej. U, nowa broń? Bo taki jakiś dziwny dźwięk. No, nowa. Teraz sobie chyba podmienię. Czym podmienić? Yy, J, okej, dobra. To sobie wezmę tą. Olu, no strzela, ja. O, digiel. To jest właśnie chyba digiel. No raczej tak. Tak jak w C S-ie. Dobra, to ja sobie pochodzę chwilkę z tą bronią i zobaczę, jak ona ogólnie zabija tej typów. O, jakaś apteczka. O, jest, są naboje.
Słyszałeś coś?
To sobie nawet przeładuję przy okazji. I sobie wchodzę do środka.
Widziałeś coś? Co tu się stało?
Dostał od razu bułę i nie żyje.
Co tu się stało?
O, ten też. O, dobra, ten też już nie żyje. O, i tele, teren w sumie wolny, czysty. A co to jest?
Jasna, co to do cholery jest?
Ja pierdzielę. Jaki mutant.
Nie mam pojęcia, ale jestem cholernie pewny, że to nie małpa.
Gdzie to ma oczy? To ma chyba tutaj oko i tutaj oko. Chy-, tak? Tak, tak. A bo to tutaj ma oczy, nie wiem. Dobra, mniejsza z tym. Wbijam tam dalej. Tylko sobie wezmę od nich amunicję. I wezmę sobie już chyba jednak tą broń. Dobra.
Widzę cię! Zabiję cię!
Ups. Oj, się wystraszyłem. Sobie latarkę włączyłem. O, dobra, dobra, zabić je. Dobra, sobie chyba wyciągnę tą nową spluwę. I teraz ich zabić tylko. Nie wiem, zabiję? Zabity, dobra. Tam był chyba jeszcze jeden. Ale nie wiem, czy go nie zabiłem. Dobra, gin, gin, dobra, zabity, zabity. To nice w sumie. No, bardzo dobrze. Teraz tylko gdzie zejść. Okej, jest tu jakaś amunicja? Nie ma. Co to jest? Jakiś wentylator. To wbijam dalej.
Widzisz coś? I wszystko w porządku?
Jezus Maria.
Widziałeś coś?
O Jezus.
Co to było?
No zabij go.
No zabity, zabity, dobra, nice. Se przeładuję. Drzwi zamknij, drzwi zamknij. A nie, nie mogę, nie można drzwi zamknąć. W sumie szkoda. Jest tutaj coś jeszcze? Nie ma. O, dobra. O, tutaj jeszcze jakieś przejście. Jak Maryi poharatany, ogólnie tutaj wnętrzności. Coś tutaj jest? Coś mogę wziąć? Zabrać? Nic, o, jest tylko apteczka, ale to mi nie jest tak potrzebne. Se przeładuję broń, bo widzę, że nie mam pełnego magazynka. Dobra, to sobie wezmę na kucaku, bo słyszałem tam typów, że tutaj ktoś jest. O dobra, no i jest, jeśli nie myliłem.
Wszystko w porządku?
Zabity. Tam jest drugi.
Co tu się stało?
Zabity. Jeszcze jeden. Zabity, dobra. Bardzo dobrze. Teraz tylko dalej, żeby tutaj nikogo nie było. Teren wyczyszczony jak na razie. O, tam jest. Zabić. Zabity. Przeładuję.
Widziałeś coś?
Prawie tak jak w C S-ie, że po jednym naboju już przeładuję. Dobra, zabici obydwójka. Tak ładnie mi się ustawili, więc... No zabij go, dobra, zabity. Teraz tylko, nie wiem, tam jest jakieś wejście, dobra. Wchodzę tam, bez przypału. Do, o, oj, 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 pioruna, zabić go. O, chyba idzie następny. Coś słyszę, że idzie. Dobra, zabity. A jednak dobrze słyszałem. I chyba jest jeszcze jeden. A, dobra. O, oni są w klatce. Sobie latareczkę włączę. Aż muzyczka zaczęła głośniej grać. O, a to jest ogólnie ten potwór. A nie wiem, a tych zabiję, bo wolę ich zabić. Bo nie wiem, jak oni ich czasami, czy oni ich czasami nie mogą wypuścić. Więc wolałem się upewnić i ich po prostu pozabijać. Ta para mi nic nie zrobi? Chyba nie. Ups. Zabić i zabić. Zabity, dobra, zabici. Tylko, te, tylko teraz mi jest Kevlar potrzebny. O, akurat jak na życzenie. Jak na żądanie w sumie bardziej. Yy, teraz gdzie? Dobra, idę przez te drzwi. O, coś, ktoś jest znowu. Bo było słychać. Zabity. Wycofać się, żeby przeładować. Myślałem, że plecy ktoś robi, bo słyszałem, jakby ktoś drzwi otwierał. Teraz ktoś tutaj też jeszcze jest? Nie ma. Okej, to wbijam sobie dalej. A, tutaj jest to przejście. O, tam jest typek. Dobra, zabity. O, tam był następny. O, to sobie wezmę to. Dobra, zabity. Nie, nie zabity.
Rozerwę cię na strzępy!
O, dobra, zabity. I tam był jeszcze jakiś. Widziałem, że się tam błąkał jakiś typek.
Ale sobie może wezmę, pozbieram apteczkę, która tam gdzieś wcześniej była. O, mam apteczkę. I się... Nie, to chyba się nie będę cofał. Wrócę sobie tutaj. I sobie pozbieram od nich amunicję oraz też kevlar, bo tam widziałem, że mieli ci typki, których zabiłem. Tylko że tam był jeszcze jeden gościu i nie chcę, żeby on we mnie, na mnie trafił. Znaczy, ja nie chcę, żebym ja na niego trafił. A, u, nie miałem tego już. No, jak to się nazywa? E, powietrza, tlenu. Wezmę to sobie. Dobra. Mam. No, to wskakuje. A nie, nie mogę tutaj już wejść. O kurde. O proszę. Dobra, to wchodzę jeszcze raz tędyk. I będę musiał znaleźć jakieś inne wejście, tam na dół. A może tędyk będę mógł przeskoczyć? O, dobra, jest kamizelka. Jeszcze jedna, to bardzo dobrze. A tutaj jest jeszcze coś, tutaj nie byłem chyba. No nie, tutaj nie byłem. Co tutaj jest? O, jakaś amunicja. Dobra, mam. O, apteczka i kevlar. Dobra, jest w sumie dobrze. To teraz tylko muszę wejść tam, gdzie wcześniej byłem, skąd skoczyłem do wody. O, przeszedłem sobie jeszcze raz stamtąd na okrągło i już jestem tutaj. Dobra, to teraz... O, jest, był zapis, czyli checkpoint. To wchodzę sobie dalej. Tylko żeby tutaj zaraz mi nie wyskoczył jakiś trigen czy coś. O, akurat, o wilku mowa. Fuck, niedobrze. Zabity? Jezus Maria. Zabity? Zabity. Ten chyba tutaj nie wskoczy. Mam taką nadzieję. Zabity? Zabity, dobra. Akurat w locie go zabiłem. No i teraz jest też, zauważyłem, że jest jakoś mniej lagów. Tak mniej laguje. Tylko, no nieraz też mi się zdarza, że jak sobie tak gram pomiędzy odcinkiem, to mi tak nieraz coś przytnie, ale tak poza tym to nic. O, dobra.
Widziałeś to? Ktoś tam jest?
No, ktoś tutaj jest. Zabity? Spojrzałem szybko, czy pleców nie mam.
Wszystko w porządku?
Dobra, zabici. Się przeładuję, bo nie wiem, czy ktoś tam jeszcze jest. O, a akurat dobrze, myślałem, że ktoś tutaj jest. To szybko jeszcze jest tu jakiś coś? Nie ma. To otwieram to i lecę dalej.
Według mojego lokalizatora zbliżasz się do zagród Trigenów.
Co to było?
Gdyby udało ci się uruchomić przełącznik awaryjnego zwolnienia blokad, wykręciłbyś im niezły numer.
Do zagród Trigenów, jak się zbliżam.
Cokolwiek to było, szkoda zachodu.
Dobra. U. Okej.
Słyszałeś to?
Nie, chyba będę musiał ich zabić.
Halo, co tu się stało?
Dobra, zabity jeden.
Zajmę się tym.
Dobra, zabici. O, jeszcze jeden. To poczekam na niego tutaj. Dobra, zabity. Bez problemu. Teraz tylko jeszcze tych. Bo jak oni uwolną, uwolnią klatki, to ja będę leżał. Bo będzie już ich za dużo.
Chociaż w sumie mógłbym sobie z nimi poradzić, ale tak lepiej dmuchać na zimne. Mam wszystko pełne? Wszystko pełne, tylko oprócz tego pistoletu. O, co to jest? O, dobrze mówiłem, że mogli otworzyć te klatki. Więc w sumie spoko, że ich zabiłem. Bo jakby ich otw- by je otworzyli przed tym, jak ich nie zabiłem, to by był przypał.
Co to było?
O, tam jest gościu.
Wszystko w porządku?
Zabity?
Nie ruszaj się!
Zabity?
To koniec dla ciebie, koleś.
Jezus Maria, Maria, co oni mają za bronię? Jakieś tak dziwnie, dziwnie strzelają.
Chcesz trochę?
No. Zabić, fuck, fuck, fuck. Nie, nie, cofnąć się. Muszę go zabić. Dobra, zabity. O nie. Zagrożenie. Te gównioki są najgorsze. Bo jak one skaka- skaczą, to to jest nie do zniesienia. Dobra, mam amunicję. To sobie może teraz postrzelam tym pistoletem. Bo cały czas tamtym. Tą M cztery. Że tak powiem. Bo ona w C S-ie też jest. A co to jest? A to jest ta broń. Uj, abym spadł. To jest też ta broń, więc... Nie, myśl, myśl, wydawało mi się, że mają nową broń. Co to? O ja, haha. Spadło na nim, na nich, im na łby. Dobra, wybijam tutaj. Uuu.
Przybyli najemnicy. Rusz się, Jack. Nie masz zbyt wiele czasu.
Dobra, ruszam się. Bo wbili jacyś najemnicy. I teraz co? O nie! Zabierają tą typiarę, co na początku odcinka z nią byłem. Czy ją szukałem? No, byłem z nią. Tam w tym lotniskowcu. I skoczy, czy nie skoczy? Doskoczył, ładnie. O nie. O!
Pilot nie żyje! Skacz!
Jak mu? <laughs> Dobra, już sobie chyba to ominę. Albo... Nie no, ominę już. A, nie, dobra, zostawię.
Valerie Konstantin, C I A. Mam tu robotę do wykonania.
Mogłaś wspomnieć o tym w porcie. Czym zasłużyłem na takie szczęście?
Żadnego innego faceta na plaży nie szkoliły siły specjalne.
Hm, sprawdzałaś mnie?
Polityka firmy.
Więc wiesz, że wyszedłem nieco z wprawy.
To jak jazda na rowerze.
No, słucham.
C I A prowadzi na tej wyspie tajną operację. Straciliśmy kontakt prawie dwa tygodnie temu.
Jack, jesteś tam?
Doyle?
Misja wykonana.
Doyle, tu Val. Gdzie jesteś?
Pogadamy później. Musicie iść dalej. Kilkaset metrów w głąb lądu są klatki z dzikimi trigenami. Uwolnijcie je. To powinno na jakiś czas zdjąć wam strażników z tyłka.
Zrozumiałam.
Dzikimi trigenami? Chcecie powiedzieć, że są też oswojone?
Rusz się.
Hehe, okej.
Rozwalić ten regulator.
Dobra, zrobię to, ale chcę wiedzieć, co tu się dzieje.
Spotkamy się w głównych archiwach Kriegera, kiedy już zniszczysz regulator.
O, teraz inaczej wygląda ta typiara. Dobra, już jestem. Muszę iść gdzieś do jakiegoś regulatora, czy jakoś tak. Ale ten, no, jak, jak mu ta dziewczyna wzięła, walnęła bułę w łeb. Znaczy, no z nogi. Kopnęła go. Co tam? Coś się zaświeci. No to jakiś świetlik. Czy co to jest? Coś tu ryczy. Nie, ja stąd idę, ja stąd uciekam. Coś tam ryczało. O, jest Trigen. Dobra, zabity. O, tam idzie następny. Niedobrze. Gdzie on jest? Dobra, jest tutaj. Dobra, zabity. Żeby mi następny... O, jest jeszcze jeden. Skąd on strzela? Dobra, zabici. Ja nie mogę, no i kamizelkę mi z życiem zabrali. Znaczy, no kamizelkę z tym, z kevlarem i H P mi zabrali. A, ten zabity, okej, dobra, już się wystraszyłem. Jest ktoś tu jeszcze? Nie, nie ma, okej. O, dobra, jest kamizelka. Znaczy, no jest H P. Zdrowie.
Dobra, Jack, słuchaj. Niedaleko ciebie jest mały obóz.
No, coś mówi.
Tutejszy dowódca ma specjalne gogle z noktowizorem. Będziesz ich potrzebował, żeby przejść przez regulator.
Żeby przejść przez regulator. Coś tutaj jest? Kto tam jest jeszcze? Okej, nikogo nie ma. Raczej. Teraz też mogą być większe w sumie lagi, bo jestem na otwartej przestrzeni, więc... Dobra, zabity. Bynajmniej tamten typek zabity. Tutaj ktoś jest jeszcze? Kogoś słyszę. Ale gdzie ktoś jest? O, tam jest. Dobra, zabity. W sumie łatwo. No, zabić, zabić. Dobra, zabity. Ale tam był jeszcze jeden, bo mi latarka wyświetliła dwóch. O, dobra, tutaj idzie. Zabity. W sumie to te typki to tacy jednostrzałowcy są. Dobra, sobie wziąć pod nich amunicję. Wezmę sobie tutaj, dobra. Ciekawe, czy ktoś tam jeszcze jest. Oj, chyba nie. Całe szczęście. Dobra, to teraz... O, jest jeszcze amunicja. I jeszcze tutaj była po tym typku. A, to do tego, tego cichego pistoletu. To ja sobie lecę dalej. W sumie idę, idę w ciemno.
Dobra, zabity. Tam jest. Jezus Maria! Uciekać, uciekać, uciekać. Co to było? Kto to strzelił? Ja pierdzielę. Skąd to? Jezus Maria. O kurde. Ja nawet nie wiem teraz, gdzie oni są. Jezus, gdzie ja spadłem? Gdzie jest ten typek? Dobra, tam jest gdzieś. Zabity? Jeszcze żyje. Nie, ja uciekam, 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 uciekam. Fuck! Fuck, aż się ciemno zrobiło. Tyle mi życia zabrał. Żyje jeszcze? Żyje. Dobra, już nie żyje. No już nie żyje, dobra. Zabity. Tylko ja nie... Właśnie by się ten noktowizor teraz przydał, bo nie wiem, gdzie są typki. O, tam jest jakiś... Tam jest dwóch. Dobra. Nie, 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 nie. Już myślałem, że mnie zabije. Szczerze myślałem, że już umrę. Latarkę? Nie wiem, czy brać ją, bo mnie zauważą łatwo. No kurde, żebym nie zginął. Dobra, zabity. Bo na początku te debile mi zabrały, zabrali ten, no. Kamizelkę z H P, z tym, z kevlarem. I teraz się... I teraz mogę tego nie przejść. Nie.
Idziesz w piach.
Więc jak zginę, to zrobię po prostu cięcie. Ale już tak mam mało H P, więc coś się obawiam, że za niedługo je zrobię. Teraz gdzie to jest jakaś ścieżka. To idę po tej ścieżce. Bo nie wiem sam dokąd mam iść. Więc pójdę tędyk. Albo... Nie, dobra. Albo tak, dobra. Był już zapis, to w sumie yy, ja chyba skończę tutaj. Przy tym drzewie będę, o. Dzięki wszystkim za oglądanie. Zapraszam do poprzednich odcinków i do zostawienia łapki w górę, subika na kanale oraz napisać jakiś komentarz. Ja się z wami żegnam. Dzięki wszystkim za oglądanie. Do następnego odcinka. Cześć!